Siema, witam w kolejnym vlogmasie. Już nawet nie wiem którym, chyba piątym? Nie wiem, ja tego nie liczyłem zbytnio, ale chyba piątym. Jak się mylę, to przepraszam, ale nie mam tego policzone. I nie uwierzycie, co się stało, ponieważ dzisiaj, dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty listopad. Tak, nagrywam to w listopadzie, a wstawiam w grudniu, jakbyście jeszcze nie wiedzieli. I spadł dzisiaj pierwszy śnieg. Jeżeli mi nie wierzycie, to patrzcie na to. Ale zimno. <laughs> Spadł pierwszy śnieg. Dobra, słuchajcie, ja już sobie zjadłem jajo chlebka. Dobry był, naprawdę tak się najadłem, że to szok. Mam teraz jakąś taką fazę na, nie wiem, Antarktydę. Nie wiem dlaczego, po prostu chciałbym kiedyś polecieć na Antarktydę. Nie wiem czemu. E, po prostu jakoś mnie tak złapała. Ale wiecie co, ja pójdę sobie na dwór. Tak, pójdę na dwór w krótkim rękawie. Nie, no nie pójdę. Ubiorę się i pójdę w klapeczkach. Gdzie klapki. Idziemy ponagrywać sobie śnieg. Ale się rozpadało. Oh. Mm, nie ma to jak chodzić w klapkach po śniegu. Powiem wam, że jest troszkę zimno. Jeszcze wchodzę w klapkach i mam śnieg w nogach, znaczy na stopie jakby. Nagranie mi przerwało, ale już jestem. Ale ładnie daszek wygląda, <laughs> wam powiem. O, pięknie. Widzicie to? Ile śniegu złapałem? A jest pięknie, wam powiem, serio. Dawno nie widziałem takiego śniegu. Jeszcze, żeby to było w tym roku, kiedy jest grudzień na przykład, albo listopad. To rzadko bywało. Jest fajnie, pada fajnie, super, ale jest zimno. Zaraz idę do domu, bo nie chcę się przeziębić i w ogóle wstydzę się nagrywać na dworze wokół sąsiadów, bo jak wyjdzie jakiś, to będzie, ej, jaki debil nagrywa coś. Jestem idiotą, wiecie dlaczego? A nie, jednak nie. Usiadłem obok i serio, tutaj nie było mokre, bo miałem mokre spodnie. Są takie, nie wiem. No, farta miałem. Jak się patrzy na, na jakiś element i się patrzy, jak śnieg spada w tle, to, to, to jest taka schiza trochę, wiecie? To jest naprawdę zimno, serio, jest tak zimno, że to szok.
Dobra, już spadam do domu, bo jest zimno. Przepraszam, no nie mogę się powstrzymać po prostu. Ale to jest naprawdę przyjemne, serio. Ach. Gdzieś to tam poleciało. Dobra, ja już jestem w domu i idę sobie za chwilę zrobić kawę. Za chwilę będę musiał zmontować kilka filmów, ponieważ nie mam żadnych zmontowanych oprócz jednego, który jest na pierwszego grudnia, a mamy już dwudziestego dziewiątego listopada, więc muszę wziąć się do roboty. Słuchajcie widzowie, jestem tak wkurwiony, jeszcze nawet nie wiem, czy mnie widać, ale poszedłem się po prostu przewietrzyć na dwór, a jestem tak wkurwiony. Montowałem dla was film, ten film, który prawdopodobnie był drugiego grudnia, czyli jak zostałem ojcem w wieku piętnastu lat. Montowałem i nagle chciałem przerzucić sobie czarne paski, taki plik z czarnymi paskami, tak góra dół, nie? I wiecie, co się stało? Brak odpowiedzi mi wy-, wyjął, kur-, Adobe Premiere Pro i nie mogę teraz tego zmontować. Znaczy mogę zmontować, ale bym musiał albo na nowo, albo od połowy tego, co zacząłem. E, I naprawdę jestem tak wkurzony, że na razie nawet nie chcę tego, nie chce mi się tego już robić i zrobię to po prostu jutro, jak wrócę z, do domu, albo jeszcze jak mi się uda rano, w co wątpię. Nie no, rano mi się nie uda, raczej gdzieś wieczorem to spróbuję ogarnąć. Nie wiem, czy mnie widać, czy nie, za co przepraszam, ale po prostu jestem tak wkurzony, że wziąłem, wziąłem kamerę i poszedłem na dwór, żeby to nagrać, bo się przewietrzyć. Kurde, jest zimno, zaraz, <laughs> zaraz wracam. Ale patrzcie, jak jest ładnie. Pełno śniegu, pełno śniegu, cały czas pada śnieg. Jeszcze raz przepraszam, bo nie wiem, czy mnie widać, czy nie, ale mam mam pełno, pełno śniegu. <laughs> Czekajcie, bo mam przecież telefon, mogę sobie... Się wstydzę, wiecie, o co chodzi, nie? Mm, i właśnie... E, właśnie o to chodzi, że... No, mam nadzieję, że ten film uda mi się jakoś zmontować i wrzucić. Patrzcie, jak zimno! O cholipka! Jest tyle śniegu, tyle śniegu napadało, że... Patrzcie, gdzie sięgam. Tu. <laughs> Tak, ja, zno-, ja znowu debilem jestem, bo w klapkach poszedłem, ale no. Dobra, ziomy, ja wracam do domu, bo jest... Ach, mam mokro. <laughs> Dziwnie to zabrzmi, ale mam mokro. Jest mi mokro, tak? Zimno, mokro. Ja już wracam.